Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie. Duchu Święty, prosimy Cię, otwieraj nas na słowo, które kierujesz do nas, które wybrał dla nas dziś Kościół. Wielokrotnie już słyszeliśmy to słowo, dlatego prosimy Cię, abyś dał nam taką świeżość w jego odbiorze, w jego słuchaniu, byśmy nie zamykali się przez to, że już znamy Twoje słowo, ale byśmy potrafili słuchać go od nowa, słuchać go ciągle jako słowo wypowiedziane dzisiaj, bo Ty to słowo wypowiadasz do nas dziś, w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy dzisiaj, w tych okolicznościach, w jakich jesteśmy dzisiaj. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Kolejne już nasze spotkanie, trzecie. Dzisiaj chcemy zatrzymać się przy temacie uzdrowienie w mocy Chrystusa. W konferencji ten temat postaram się szczegółowo omówić, dlatego teraz mało będę o tym mówił, czy nawet w ogóle, dlatego że jeszcze nie wszyscy są, a to są treści ważne, szkoda byłoby jakoś ich nie usłyszeć. Ograniczę się teraz tylko do skomentowania słowa, które nam Pan Bóg daje i znów pokazuje nam Pan Bóg, że Jego słowo jest zawsze trafne. Jego słowo jest zawsze na czas. To słowo się nigdy nie spóźnia. Pan Bóg zawsze nam daje to słowo, takie słowo, którego najbardziej potrzebujemy. Dlatego staramy się odczytać, co Pan Bóg do nas mówi. I dziś, kiedy chcemy właśnie zastanawiać się nad uzdrowieniem, które jest w mocy Chrystusa, w mocy Jezusa, słyszymy pierwsze czytanie z księgi proroka Daniela i w tym czytaniu prorok Daniel jest, można powiedzieć, szczery do bólu przed Panem Bogiem, modli się i wypowiada takie słowa. Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość i zbuntowaliśmy się. Odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całego narodu kraju. Tobie, Panie, należy się sprawiedliwość, nam zaś wstyd na twarzach. Prorok Daniel jest bardzo szczery w swoim wyznaniu, ale przez to pokazuje nam, że podstawowym warunkiem, aby doświadczyć uzdrowienia, które przynosi Jezus, jest prawda. Nie da się doświadczyć Jego łaski, nie da się doświadczyć Jego mocy, nie da się doświadczyć Jego uzdrowienia, jeśli wpierw nie staniemy w prawdzie, tak jak w prawdzie stanął prorok Daniel, który mówi o prawdzie swojego grzechu, mówi o prawdzie grzechu narodu wybranego. Przyznaje się przed Panem Bogiem, zgrzeszyliśmy, popełniliśmy nieprawość, zbuntowaliśmy się, należy nam się wstyd na twarzach. Tylko Ty jesteś sprawiedliwy, a my jesteśmy grzeszni. Abyśmy mogli doświadczyć mocy Chrystusa, zbawiającej mocy Chrystusa, potrzebna nam jest prawda, bo tylko kiedy zobaczymy siebie w prawdzie, zobaczymy prawdę o sobie, to tylko wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, że potrzebujemy zbawienia, że potrzebujemy uzdrowienia, że potrzebujemy mocy Jezusa, że bez Jezusa, bez Jego zbawienia nie ma nas. Ale do tego właśnie potrzebne jest głębokie doświadczenie prawdy. Pan Jezus mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I dziś, tak jak już mówiliśmy to na ostatnim spotkaniu, prawdą o człowieku jest grzech. I to jest trudna prawda, bo jest ciężko przyznać się przed sobą, przed innymi, również ciężko jest się przyznać przed Panem Bogiem do tego, że jesteśmy ludźmi grzesznymi. Trudność, myślę, że w naszym przypadku, chyba nas wszystkich, polega jeszcze na tym, że nie jesteśmy wielkimi grzesznikami. To jest wielka łaska, to jest dar, że Pan Bóg tak nas prowadzi, że właściwie od początku swojego życia jesteśmy przy Nim, jesteśmy uformowani, ukształtowani, jesteśmy, można powiedzieć, nasyceni Ewangelią, nasyceni duchem chrześcijańskim i nie jesteśmy wielkimi grzesznikami. I to Bogu dzięki. Ale ta sytuacja może też sprawiać, że jesteśmy bardzo mocno zamknięci na prawdę.
Bo skoro nie jestem wielkim grzesznikiem, nie zrobiłem w swoim życiu nic strasznego, nie zrobiłem w swoim życiu jakiegoś wielkiego grzechu, błędu, jakiejś wielkiej niegodziwości, to czai się gdzieś w sercu człowieka taka pokusa, to nie przesadzajmy z tym grzechem. To nie przesadzajmy, że mój grzech jest taki okropny, że on jest taki straszny. Nie przesadzajmy, że ten grzech zaraz jest śmiercią we mnie. Przecież jestem całkiem porządny. Więc właśnie ta nasza porządność może być wielką przeszkodą do tego, aby stanąć przed Panem Bogiem w prawdzie. Nie chodzi teraz o to, żebyśmy szybko nagrzeszyli, ale chodzi o to, byśmy zobaczyli, że taka przeszkoda w naszym sercu istnieje. Bo jeśli ktoś pół życia był daleko od Pana Boga, gdzieś tam wszedł w jakiś grzech naprawdę ciężki, wielki, obrażał Pana Boga, bliźnich i tak dalej, to widzi swoją niegodziwość i widzi, jak bardzo potrzebuje miłosierdzia. Ale jeśli ktoś właśnie raczej całe życie, czy większość swojego życia był dosyć porządny, no to jak tutaj wypowiedzieć te słowa, które wypowiada prorok Daniel? Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość, zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Dlatego potrzebujemy właśnie światła, jakim jest Słowo Boże, potrzebujemy Słowa Bożego, które jest lustrem i możemy się w nim przeglądać, aby zobaczyć, najpierw zobaczyć prawdę o Bogu, który jest święty, o Bogu, który jest bez skazy, o Bogu, który jest nieskalany, o Bogu, który jest niedotknięty nieprawością. I dopiero w tym lustrze, jakim jest Pan Bóg, możemy przejrzeć się i zobaczyć prawdę o nas, o naszej grzeszności. Czytając Ewangelię, bardzo znaną przypowieść o synu marnotrawnym, czy o miłosiernym ojcu, jak się bardzo często tę przypowieść nazywa, powinniśmy raczej koncentrować się na drugim synu, nie na tym, który odszedł z domu rodzinnego, porzucił ojca, złamał jego miłość, złamał ojcu serce, odszedł, roztrwonił majątek. To raczej nie jest o nas. O nas raczej jest ten drugi syn, który został w domu, a sercem był bardzo daleko od ojca. Problemem drugiego syna z tej przypowieści o synu marnotrawnym nie są jakieś grzeszne uczynki, nie jest jakieś wielkie zło uczynkowe, którego dokonał, bo on takiego nie popełnił, bo jak sam powiedział, jest cały czas w domu ojca, służy ojcu i nie przekroczył jego rozkazu. Problemem drugiego syna w tej przypowieści jest niedostrzeganie Bożej miłości w codzienności.
Niedostrzeganie, że Ojciec ze swoją wyjątkową miłością jest ode mnie na krok, jest na wyciągnięcie ręki. Nie dostrzegam Jego miłości. W związku z tym nie potrafię Mu zaufać, nie potrafię Mu się zawierzyć, nie potrafię Mu złożyć swojego życia w Jego ręce. To jest problem drugiego syna. I tak też należałoby patrzeć na siebie, chyba że ktoś ma doświadczenie wielkiego grzechu, wielkiego odejścia, to jak najbardziej odnajdzie się w tym pierwszym synu, ale raczej będziemy się odnajdywać w tym drugim synu, będziemy patrzeć na to, że często właśnie brakuje nam miłości, brakuje nam zaufania, brakuje nam właśnie dostrzeżenia tego, że Bóg ze swoją miłością jest przy nas, że Bóg ze swoją miłością jest obecny w każdym momencie naszej historii życia. Dzisiaj w czasie modlitwy o uzdrowienie będziemy chcieli zobaczyć to, jak Pan Bóg ze swoją miłością jest obecny w każdym momencie. Nie ma takiego momentu naszego życia, w którym bylibyśmy pozbawieni Jego obecności, pozbawieni Jego miłości. My tego często nie dostrzegamy, ale to nie znaczy, że Jego nie było w tych momentach wszystkich. Dlatego dzisiaj chcemy właśnie zobaczyć prawdę o nas samych, prawdę o naszym grzechu, ale tylko po to, aby odkryć, że bardzo potrzebujemy Zbawiciela, bardzo potrzebujemy uzdrowienia, bardzo potrzebujemy Jezusa, który jest naszym jedynym ratunkiem. Amen. Amen.